Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Pierwszego Wrażenia. Tym razem, jak już zdążyliście zauważyć, Hyundai Tucson, najnowsze wcielenie z napędem na cztery koła i hybrydowym układem napędowym pod maską. A z dziennikarskiego obowiązku muszę wspomnieć, że tego auta nie użyczył mi ani dealer, ani park prasowy, a Michał, mój kolega, który jest znany na kanale jako Pan Maruda, ale myślę, że w tym odcinku to ja będę więcej marudził, on będzie zachwalał, albo odwrotnie, nie wiem, zobaczymy.
Mm. Możemy powiedzieć o nim, co chcemy.
Lecimy. Samochód jest, jest już odpalony, oczywiście tego nie słychać. Przycisk D na desce. Na takim manipulatorze właściwie, nie wiem, to wygląda dla mnie jak winda, ale zanim e, przejdziemy do wnętrza, proszę, prezentacja zewnętrzna. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, trzeba przyznać, że Hyundai dość odważnie podszedł.
To jest fajne, że najlepiej sprzedający się S U V jest odważnie zaprojektowana następna generacja. Czy się podoba, czy się nie podoba, to jest kwestia sporna, kwestia gustu, mniejsza.
Znaczy, ja bym chciał powiedzieć tak, Michał, że fajnie doceniam, śmieszne są te takie światła LEDowe z przodu, jak oczy ważki czy takiego robala.
Mhm.
Natomiast linia boczna z nadkolami takimi trochę kwadratowymi starego Jeepa przypomina. Zauważyłeś? To akurat mi nie leży.
Wiesz co, ja jestem podejścia tego, że stary model mi się bardziej podobał początkowo, a ten jak na niego popatrzysz, opatrzysz się z nim, zaczyna się podobać.
Wizualnie. Właśnie ja się boję, żeby się nie opatrzył po latach, tak jak na przykład no, Francuzi mieli tendencję, że robili samochody, które na początku wow zrobiły, zwłaszcza w salonie, a kiedy wyjechały na drogę, po pewnym czasie się robiło bleh.
Wierzę, że ta odwaga spowoduje to, że on się tak szybko nie zestarzeje.
Okej. Natomiast e, trzeba powiedzieć o wymiarach zewnętrznych. W środku i na zewnątrz już jest całkiem spory S U V. Naprawdę. I to myślę, że taka pierwsza X pięć, jak popatrzysz, to będzie gdzieś...
No, bo one, one fajnie urosły.
Tak, te samochody fajnie, e, fajnie urosły, jest e, odważny stylistycznie, ciekawie zaprojektowany. Jak to się przyjmie, ciężko powiedzieć, natomiast doceniam Hyundai'a za to, że coś, co się świetnie sprzedawało, miał odwagę zmienić.
Bo na przykład i trzydzieści N, którego wielbię za możliwości napędowe, trakcyjne, To z zewnątrz brakuje mu do tego hot hatcha. No, no nie jest brzydki, ale no jest mało odważny, jest taki konserwatywny.
Ty tym, dobrze, to wygląd zewnętrzny zostawiamy Wam do oceny. Ty tym samochodem zrobiłeś już teraz ile?
dwa tysiące siedemset kilometrów.
dwa tysiące siedemset kilometrów, więc na pewno w sumie Ty będziesz bardziej władny, żeby opowiadać o nim. W skrócie mogę powiedzieć, ja jako kierowca, który przejechał kilkadziesiąt góra kilometrów, jest zaskakująco dobry, aczkolwiek nadal uważam, że w tym przedziale cenowym, w tym segmencie Kuga się lepiej prowadzi.
No i ja jestem zdania, że nie.
A ja, że tak.
I to, co, to, co Sebastian powiedział na swoim kanale, że dotyczące kasy z Biedronki, no to, co widzę w Kudze, mi się nie podoba, to mi się podoba.
Mhm. Ale ja mówię o prowadzeniu, ty już o wnętrzu.
Wiem, no ale to
Ja wiem, ty już będziesz chciał zachwalać, do tego wejdziemy.
nie zachwalać.
Chciałbym wspomnieć, że Hyundai, e, oczywiście to jest wersja taka no dość dobrze doposażona, trzeba to wspomnieć.
No to jest trzeci wariant z czterech dostępnych.
Mamy napęd na cztery koła, to już samo w sobie powoduje, że na przykład na śliskiej nawierzchni ten samochód się o wiele będzie lepiej prowadził od tylko przednio-napędowych wersji. Natomiast kiedy miałem porównanie, bo był czas, że szukałem nowego samochodu rodzinnego i porównywałem sobie e, głównych przedstawicieli na rynku, e, w wersji z manualną skrzynią biegów i z małym silnikiem benzynowym, bo taki tam powiedzmy jako auto rodzinne wystarcza, to wśród trzech, czterech głównych takich kandydatów właśnie był nowy Tucson, był Tiguan nowy, o którym wolę się nie wypowiadać, bo powiem Wam szczerze, że dobra, naprawdę. Zwróćcie tylko uwagę, jak będziecie w ogóle jeździć nowym Tiguanem, bo może ja dostałem taki felerny egzemplarz, na temat szumów w kabinie. Bo w tym samochodzie, jak wyjechałem na drogę szybkiego ruchu, przekroczyłem tam powiedzmy o dziesięć dopuszczalne maksymalne wartości, nie byłem w stanie, nie byłbym w stanie rozmawiać tak, jak rozmawiam teraz. Wyobrażasz to sobie?
A tym bardziej, że ten egzemplarz ma wadę produkcyjną w postaci szmeru z klamek, uszczelnienia jakiegoś klamek.
Ale i tak to jest cichutko w porównaniu do Tiguana. No, ale koniec, koniec, koniec końców, sum, summa summarum, e, przejechałem się też e, i Tucsonem, który się prowadził bardzo dobrze w wersji przednionapędowej, ale Kuga według mnie nadal e, jest synonimem perfekcji w prowadzeniu suwa, jeżeli mówimy o takich tanich suwach.
Wiesz co, moje odczucie z jazdy testowej to było takie potwierdzenie tego, nie, ale tego, co oczekiwałem od Tucsona.
Ale nie jeździłeś Kugą. Ha.
On nie jest sportowy i on nie będzie sportowy, no i to nie ma opcji.
Nie. Nie. Mhm.
Jest dosyć fajnie zwartym, prowadzi się pewnie, więc...
Nie, się bardzo dobrze prowadzi i wiadomo, jeżeli na swoje gabaryty prowadzi się delikatnie, miękko, cicho, zadziwiająco pracuje tutaj cicho zawieszenie. Natomiast podobało mi się na przykład mi bardziej w Kudze to, że nie miałem uczucia jeżdżenia suwem, a bardziej dużym kompaktem. W prowadzeniu.
Ford potrafi. Co do, wiesz, kwestii właśnie wizualnych, ty mówisz, że tobie się Kuga nie podoba, mi się znowuż Kuga bardziej podoba wizualnie. Wnętrze zdecydowanie na plus Hyundai. I tutaj przejdziemy właśnie do środka. Mam nadzieję, że w tym momencie wlecą jakieś przebitki z materiałów, które Brian nagrał, bo wnętrze w Hyundaiu robi robotę na pięć plus. Oczywiście
Jest, wygląda lepiej niż fizycznie jest w segmencie, moim zdaniem, i wykonane jest pięknie.
wykonane jest bardzo dobrze. Materiały są naprawdę zadziwiająco wysokiej jakości i tutaj chapeau bas dla Hyundai'a. Zaprojektowane to jest wszystko super, nawet...
Żeby nie było, że tak pięknie, spierdolili to pianoblakiem, plastikiem niestety.
Mhm. A to większość marek teraz spierdoli pianoblakiem, bo to ładnie w salonach wygląda, a później dotykowe jest straszne. Na moje, co mi się podoba, a byłem, miałem jakby taki mm, obiekcję, brak daszka nad wirtualnymi wskaźnikami.
I to było moje pierwsze pytanie, mówię, jak to będzie wyglądało w słońcu? I uwierzcie mi, jestem w szoku.
Nie wiem, czy w tej kamerze to widać, bo wiadomo, kamera nie, to nie jest ludzkie oko, ale powiem Wam, nie ma problemu z czytelnością tego wyświetlacza.
Słońce może padać centralnie na wyświetlacz, jest tak samo czytelny. Nie wiem, jak to zrobili, ale jest genialny.
No, fajnie jest to duży wyświetlacz, typowo taki nawigacyjno obsługujący wszystko, jest ładnie wkomponowany w deskę, natomiast z moich doświadczeń wszystkie dotykowe y, regulacje klimatyzacji, radia mnie osobiście wkurzają. Ja wolę, żeby to było
Też bym wolał, żeby to były gałki.
jednak. To fajnie wygląda, kiedy się bawimy po raz pierwszy, ale kiedy jedziemy samochodem, coś trzeba przełączyć szybko, skupiamy się na drodze, musimy odwrócić wzrok jednak, musimy się skupić, żeby tym palcem trafić. Nie wiem dlaczego, to chyba kwestia kosztów, ale większość teraz marek idzie w kierunku dotyku.
Znaczy ciekawostka, Kia Sportage, która wyjdzie teraz, widziałem już na materiałach prasowych, ma pokrętła.
Ford Kuga ma pokrętła, aczkolwiek rzeczywiście deska w Fordzie jest taka skromniutka. Eee, co do miejsca w środku, bo na pewno to Was interesuje, jest naprawdę sporo i właśnie Kuga, Hyundai i nowy Tiguan, jeżeli chodzi o wnętrze w środku, są bardzo porównywalne. Tam są kwestie deta- w detalach po prostu. Natomiast te wszystkie trzy suwy oferują no, ponadprzeciętne mm, pojemności, nawet w bagażnikach, jeżeli popatrzymy na suwy. Bo zazwyczaj suwy, no to ci, to ci, to na pewno mnie poprzesz, bo byłeś, o ile pamiętam, wielkim przeciwnikiem suwów.
Tak.
<clears throat> Twierdziłeś wiele lat, że to jest bez sensu. <clears throat> No.
Dalej tak twierdzę, nieważne.
I, kup, aha, i kupiłeś sobie suwa, więc może teraz masz dwie minuty. Why? <laughs> Tell me why.
<laughs> Why? Za czym ze mną przemówił? Tym, że faktycznie po mieście...
Kryzys wieku średniego.
Nie, twój.
Tak. Nie, twój.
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 Nie, jaki mój?
No.
Nie. Chciałem auto wyższe faktycznie, które sprawia wrażenie dojrzalszego niż jest. I on jest taki, no...
I sobie kupiłem koreańskiego Hyundai'a w hybrydzie.
Tak, bo mam zabawkę, która ma zdawać frajdę, a...
Mm. I masz tutaj takie wskaźniki kolorowe, nie? Gdzie...
Dobra, to był argument za nowym modelem.
Mhm.
Zgadzam się, tak, to jest gadżeciarstwo, wiem, tak zrobiłem.
Mm.
Starszy tego nie miał i to był też jego problem, bo jeżeli mówimy o aucie,
Czekajcie, włączę sport. Czekaj, tu jest, czekaj. Tu... A! Jest sport, no. Co to zmienia poza kolorem?
yy, wyżej zmienia biegi?
Mhm. Czyli bez sensu?
Yy, tak, ale inaczej zarządza też baterią.
Okej.
Zauważyłem i faktycznie on ładuje tą baterię cały czas, a jak depczesz go, to on oddaje prąd z tej baterii non-stop.
Mhm. Okej. Okay. To już widzieliście, że tutaj się robi na pomarańczowo. Przejdziemy w tryb nie eko. Nie eko, zwykły. Dobra, nie ma innych trybów. Na szczęście Koreańcy pomyśleli i nie zrobili dziesięciu trybów predefiniowanych, bo później człowiek nie wie, na jakim jechać, bo jak wjeżdża na drogę szybkiego ruchu, to musi zmienić, jak wjeżdża na osiedlową, to też musi zmienić. Chore. No tutaj mamy dwa tryby, albo jest pomarańczowo, albo niebiesko. Czadowo! Bardzo mi się podoba ta prostota. E, nie wytłumaczyłeś się, stary, bo ja uważam, że miałeś bardzo dobre argumenty, kiedy twierdziłeś, że bez sensu, że kupuję pierwszą Kugę. Auto, przepraszam, że wspomnę twoje słowa. Po pierwsze, suwy są duże, ciężkie, więcej palą, są bardziej ślamazarne, gorzej się prowadzą. I w środku kompakt kombi jest większy.
Dobra, już ci to, już ci to tłumaczę.
I generalnie zgadzam się z tobą absolutnie, więc...
Dobra. Dobra, już wracamy do tematu. Yy, utrata wartości.
Mhm.
Sedany z podobnego rocznika, podobnego wyposażenia są dużo tańsze i dużo szybciej tracą wartość. I to jest przerażające wręcz, bo porównywaliśmy ostatnio z klientem Volkswagena Passata z Tiguanem, to, to byłem w ciężkim szoku o różnicach wartości w ogóle.
Mhm.
To, to jest chore aż.
Mhm.
Jest moda na suwy, dlatego zakup sedana dzisiaj jest bardzo niebezpieczny.
Jest strzał w kolano.
No i tak samo kompakta. Wszyscy się wycofują z tego, więc jest, jest to ryzyko. Znasz mnie i wiesz, że byłem zabetonowany na włoską markę.
O właśnie, czemu nie Giulia?
Yy, czemu nie Stelvio tak naprawdę, bo szukałem teraz większego auta.
Ale Stelvio to jest pieniądze, znacznie większe.
To, to jest, moim zdaniem, to jest największa wada tego auta. Pieniądze, druga sprawa.
I paliwożerność.
A tu mamy układ hybrydowy, który jest zaskakująco dynamiczny. Naprawdę ja mniej oczekiwałem od tego auta, odbierając go, i on mnie zaskakuje pod tym względem bardzo pozytywnie.
Wyjedziemy z terenu zabudowanego, ja Wam coś pokażę a propos, bo e, w tym samochodzie układ hybrydowy jest sensownie zarządzany, nie powiem, aczkolwiek nadal ma parę wad. Patrzcie, kikam, obudził się i w tym momencie... Yy,
Po co ty kręcisz go tak wysoko?
tak, po co on kręci go tak wysoko? A co najlepsze, zaraz go zgasi, mimo że przed chwilą deptałem, bo ma taką tendencję, że nawet w trybie sport lubi bardzo często gasić silnik w czasie gdzieś tam, nawet nie wyzerowania prędkości, tylko w czasie, o, o, teraz, w czasie normalnej jazdy i sobie zgasi.
Znaczy, fakt faktem, jak go tak podepczesz, pomęczysz, to przez chwilę nie gaśnie.
Mhm. No może ma po, może ma po temperaturze oleju na przykład jakiś limiter, ale generalnie no takie to jest dla mnie troszkę dyskusyjne, żeby gasić w czasie jazdy silnik spalinowy, że niech on sobie pracuje na biegu jałowym, no ale okej, teraz mamy ekologię, to jest najważniejsze i tak zarządzanie tutaj energią jest dość sensowne.
Albo trzyma na przykład półtora tysiąca sobie. Co wygrzane, no.
I trzeba powiedzieć jeszcze jedną rzecz, o której myślę, że to ty jako już właściciel, hybrydy nadal, nawet z-, już nie mówię o pluginach, ale zwykłych, nadal w trasie dostają w dupę.
Tak, no to, to zdecydowanie auto nie lubi, inaczej. Jeździ się nim przyjemnie, chodzi o spalanie bardziej. Stabilna, wysoka prędkość to nie jest jego mocna strona, jeżeli chodzi o ekonomię wtedy i tu się nie zwraca.
Chleje, umówmy się, chleje. O ile powiedzmy w jeździe miejskiej, w jeździe na takich drogach lokalnych, gdzie często puszczamy nogę z gazu, jest rekuperacja, krajówka
W krajówkach, inaczej, do stu dwudziestu jest piekielnie ekonomicznym jak na swoje.
sześć, siedem,
Tak, potrafi nawet mniej momentami.
dwieście trzydzieści koni, wielka bryła, sześć siedem litra, spokojnie możemy się zmieścić jeżdżąc spokojnie, no tak jak ja teraz. Natomiast jeżeli lecimy sobie na tempomacie sto sześćdziesiąt, to trzynaście?
No, pod tak dwanaście.
Zobaczcie, jaka różnica. I to jest właśnie to, co nadal cały czas hybrydy, jakiekolwiek, no chyba że mówimy o tych, e, miękkich hybrydach, które jakby mają mniej obciążenia później do wiezienia na plecach, mm, mają, no mają z tym problemy. Nie wiem, czy uda się przeskoczyć, czyli zarąbiste są układy elektryczne wspomagające, no bo reakcja na gaz, tak? Dodatkowe konie mechaniczne, newtonometry, odzysk energii w korku, no to jest rewelacja. Ale w trasie ciągniemy na plecach dodatkową masę i to widać w spalaniu. Nie przeskoczymy tego, niestety, moi drodzy. Jeżeli ktoś szuka auta typowo na trasy, nadal uważam silnik z zapłonem samoczynnym, czyli diesel. Zwłaszcza jeżeli mówimy o dużych gabarytach,
Zdecydowanie tak. Albo ośmiobiegowa Z F-owa skrzynia, gdzie B M C była naprawdę...
która, która trzyma niziutko i nie ma z tym problemu.
Bo już hybryda tak nie pali. Fajnie.
Bardzo mi się podoba, że nawet asystenci w tym samochodzie, a jest doposażony sowicie, naprawdę, uwierzcie mi, em, działają na tyle przyjemnie i delikatnie, że nie czuć szarpnięć kierownicą. W wielu znanych markach wrażenie, że ktoś próbuje za ciebie prowadzić, jest wręcz irytujące. Tutaj nie mam. Delikatnie.
To już było, zauważyliśmy w Sorento dwa lata temu, pamiętasz?
Właśnie, właśnie. No, to też trzeba uznać na ogromny plus, czyli asystenci są, ale dość późno reagują i dość delikatnie, no chyba że sytuacja jest kryzysowa.
No, już raz mnie przykleił do, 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 do deski, bo zobaczył mojego ojca, jak szedł mi oddać klucze.
Rzeczywiście słyszę szum klamek. Nie wiem, czy będzie to słychać na kamerach, ale słyszę szum klamek, mamy stówkę, no to nie jest jakaś tam wielka prędkość kosmiczna.
To jest wada, wada produkcyjna.
Nadal cię, uwierz mi, nadal nie wiem naprawdę, czy miałem trafiony egzemplarz tego Tiguana, czy tak wszystkie mają, ale przy stu sześćdziesięciu nie byłbym w stanie rozmawiać przez telefon. To Caddy mój, ten stary rumpel, był, jest cichszy przy takiej prędkości. No to był dla mnie absurd. Auto, które, znaczy wada, która zdyskwalifikowała ten samochód już absolutnie, chociażby nie wiem, jak byłby zajebisty. Jaką by cenę mi dali w salonie, a dziękuję, bo tam koledzy naprawdę starali się, żeby było wszystko ok. Panie kochany, z rzeczy, które mi się nie podobają, nie wiem, jak ty do tego podejdziesz, ja już to wyśmiewałem w Hondzie, czyli no teraz jest ogólnie trend, żeby Uciekać od jakichkolwiek manipulatorów do zmiany biegów, czyli typowych gałek, joysticków, jak to zwał, tak zwał, na rzecz jakichś, sorry, że powiem, ale kurestw.
Mhm.
Nie? <laughs> I o ile jeszcze w tych, w grupie Volkswagena zrobili to, co ja nazwałem przerośniętą łechtaczkę w Golfie osiem, to jest w ogóle idiotyzm, o tyle tutaj zrezygnowano nawet ze, ze szczątkowego kikucika, mamy po prostu przyciski.
No.
Gdyby one były położone tak na desce, to, na, to śmiałbym się, że jest winda, a tak masz tramwaj. Przyzwyczaiłeś się, czy nadal cię to irytuje?
Szczerze, przyzwyczaiłem się. Oczywiście jedną rzecz musieli spierdzielić. Yy, przełączanie między D a wstecznym. To jest takie, kurde, nieintuicyjne. Parę razy zdarzyło się, że myślałem, że włączyłem D, a jednak nie, dalej był R, bo stwierdził, że jeszcze nie przepiął.
Aha.
Więc yy, trzeba się przyzwyczaić do tego zdecydowanie.
Czyli uważasz. Mhm.
Aczkolwiek szczerze, co ciekawe, nie szukałem niczego na jeździe testowej, to zauważyłem, że nie szukałem żadnego przycisku na tej desce. To było intuicyjnie, tu miało być i tu było.
Okej. Nie.
Z fajnych rzeczy na przykład, w przeciwieństwie do Francuzów, on nie zaciąga ręcznego za każdym razem. On sobie wykryje nachylenie, wtedy ręczny sobie zaciągnie sam na parkingu.
Trzeba ogólnie przyznać, że koreańskie koncerny już od kilku lat pokazują, że pro, produkują bardzo dojrzałe samochody i przemyślane.
I przemyślane.
I to jest właśnie zadziwiające, że mamy jednak do czynienia z motoryzacją i patrzymy na koncerny, na samochody wiodących marek, takich, które jeszcze dziesięć lat temu były uznawane za high-tech i premium. Siadamy do środka, czy otwieramy maskę i mówimy sobie, kurwa, kto to wymyślił, nie? A tak naprawdę do tego samochodu ciężko się jest przyczepić. Znalazłeś coś oprócz tych klamek pierdół? Znalazłeś coś, co byś powiedział, ja pierdolę, po co to zrobili?
Yy, Piano Black to jest taki detal.
Okej? To jest design.
Yy, coś jeszcze bym znalazł, takich drobnostek.
Ale pod maską, na przykład, nie wiem, nieosłonięte kable wysokiego napięcia albo jak...
Nie, to właśnie w przeciwieństwie do, do, do niemieckich marek, tu się postarali. Wybiłeś mnie z rytmu, coś miałem nie do powiedzenia.
No, to se w rytm się wrzucisz, panie, bo zaraz się baterie skończą, musimy szybko nagrywać. Ehm, bardzo fajny samochód, Michał. Gratuluję tego zakupu.
Wiem, co chciałem powiedzieć.
Umów.
Ten samochód mnie cały czas zaskakuje. Ja miałem do niego dużo mniejsze oczekiwania, a on cały czas czymś pozytywnym mnie zaskakuje. Naprawdę, ja nie wymagałem od niego aż tyle i
Znaczy dla mnie największym zaskoczeniem jest to, że w ogóle ty kupiłeś nowe auto, hybrydę i jeszcze Hyundai'a. No to jest dla mnie absurd. Stawiałbym naprawdę prawe jajo, że sobie kupisz Giulię. Jeżeli już mówimy o takim samochodzie z pasji, a z praktyczności kupisz sobie Stelvio. I nie nowe, a pewnie dwuletnie, więc już nie miałbym prawego jaja i by było ciekawie. Na szczęście dwójkę dzieci mam, więcej nie planuję, więc w sumie palicho. <laughs> Wiele bym nie stracił. Michał, yy, miejsca na tyle, no to na razie i testo.
wiem, co można powiedzieć o wadach. Tego nie pojmę.
No dajesz. No.
Dlaczego te schowki, bo fajnie są umiejscowione, naprawdę sympatyczne są te schowki. Dlaczego nie wyłożyli tego jakąś gumką albo czymś? Kuźwa, plastikiem, autentycznie. Są już dostępne na Amazonie, widziałem do kupienia.
Cięcie kosztów. Pamiętaj, że to jest każdy jeden eurocent czy coś takiego w skali globalnej. Oni na to patrzą. Niestety współczesne samochody mają wyglądać, a nie być...
No i tu przechodzimy do tematu testowania, bo niestety to jest dosyć świeży egzemplarz i widać choroby wieku dziecięcego i tych chorób jest coraz więcej się ujawnia.
Mhm.
To jest następstwo takiego nietestowania samochodów.
Współcze... Inaczej, teraz testerami są użytkownicy i się wprowadza aktualizację. A nie wypuszcza się produkt już dopracowany. No kiedyś, żeby wypuścić produkt, to był cykl życia powiedzmy osiem lat, przez cztery lata już, już próbowali, testowali następcę, tak? A teraz?
Mhm.
A teraz najlepiej co dwa lata nowy model, lifting, dzień, dzień, dzień.
Ale to udowadnia tylko tyle, że e, tak, nie wiem, wypuściliby dwadzieścia trzydzieści egzemplarzy na dwa miesiące, żeby ludzie tym pojeździli i by połowę z tych wad wykryli jeszcze przed, e, przed premierą. Ale nie.
Wydaje mi się, że wiesz co, już tego świata nie naprawimy, trzeba się po prostu do tego przyzwyczaić i pamiętać o gwarancji. Tutaj temat, który chcemy poruszyć.
Tak, ale jeszcze kończąc ten wątek, e, w salonie rozmawiałem ze sprzedawcą właśnie na ten temat, porównywał to do jednej z niemieckich marek, że tam jest tego więcej. Tylko zatracamy się, to nie jest normalne, tak być nie powinno i powiedzmy to, to głośno. No, jestem ciekawy, jak Hyundai się zachowa, bo auto za dwa dni dokładnie trafia na akcję serwisową, rozwiązaniu paru problemów, mam nadzieję, zobaczymy.
Mhm, no inaczej. <laughs> No właśnie, zobaczymy.
Chciałbym być dalej zadowolonym użytkownikiem Hyundai'a.
Ja powiem tak, jeżeli przy tysiącu kilometrach zapala się check engine, a w tym samochodzie się już zapalił, lecieliśmy po Golfa, którego zobaczycie na kanale tam za kilka dni, bo sobie taką sprawiłem następną tam zabawkę. W sumie nie wiem po co, Michał też nie wie, ale ja stwierdziłem, że takiego nie miałem i, i trzeba to mieć. Natomiast em, jeżeli się zapala check engine w takim samochodzie, to dla mnie to już jest, em, no to jest tak jakby trochę kop, kop w jaja, naprawdę. Dlaczego? Yy, Michał jest mechanikiem, Michał ma diagnostykę, zresztą przyjechaliśmy, sprawdziliśmy, ale dla człowieka, który wydaje ostatnie pieniądze albo jeszcze bierze kredyt, żeby sobie tak wymarzony samochód, naprawdę, yy, wyśniony, kupić, to jest w pewien sposób kupno dla wielu ludzi nowego samochodu, to jest rzecz jednorazowa w życiu, to jest naprawdę kilkanaście lat wyrzeczeń, a później idą i kupują i chcą mieć coś wow. Teraz jeżeli się zapala lampka check engine po tysiącu kilometrach, no to znaczy się, że ten tak, że ten sen wymarzony nie jest taki kolorowy, zaczyna być horrorowaty.
No nie dostaję to.
Jakie z tego będą konsekwencje? Zobaczymy. No błąd nie był jakoś straszny, ale też nie był,
I, i sam znikł po kilku dniach.
na szczęście, ale też nie był to błąd yy, ciśnienia w koła.
No nie.
No nie był. Zobaczymy, właśnie zobaczymy, czy akcja serwisowa poprawi.
Jestem ciekawy, czy Nasi klienci też nam relacjonują pewne problemy z autoryzowanymi serwisami. Zobaczymy, czy Hyundai będzie, że tak powiem, pod względem...
No, myślę, że tutaj, myślę, że tutaj tak jak ja, jak ja zbieram opinię, to tutaj nie powinno być problemu. Niemniej naprawdę to nie jest kwestia Hyundai'a. Jeżeli nie mieliście nowego samochodu albo będziecie dopiero nabywać, uwierzcie mi, nie jesteście sobie w stanie wyobrazić, co tak od trzech czterech lat się dzieje z nowymi modelami samochodów. To jest, no nie wiem, to jest horror zaczyna być.
No tak jak słyszymy te opowieści o lusterkach, które szumią, no to to są chore historie w ogóle to.
Tam lusterka, które szumią, a silniki, które wybuchają w samochodach z przebiegami kilka tysięcy kilometrów.
Albo kilkaset, no.
I tak. Albo kilkaset. I później też są problemy, bo, bo, bo nie, nie ma części, żeby naprawić. Nie.
Przerwałem Ci temat gwarancji, bo to jest ciekawe.
Mhm.
Hyundai daje pięcioletnią gwarancję na całe auto bez limitu kilometrów. Czy na całe auto, źle powiedziałem.
Mhm.
Na blachy, na, na silnik. Ogólnie ta gwarancja wygląda naprawdę sympatycznie.
Mhm. A jaka będzie w rzeczywistości się okaże. E, konkluzja. Bardzo fajny S U V. E, nowy model rzeczywiście się wyróżnia, więc jeżeli macie ochotę czymś zaskoczyć sąsiada, albo partnerkę, albo dzieci, uważam, że ten przykuwa uwagę, jest fajnie, jest gadżeciarski.
Przykuwa uwagę i to...
Myślę, że to Cię skusiło, bo jest gadżeciarski.
Tak, oczywiście.
Każdy facet to duże dziecko i lubi gadżety.
Nie no, ty mówiłem ci, Virtual Cockpit mnie skusił, no.
Oczywiście, natomiast, natomiast trzeba przyznać, że w tym samochodzie w większości te gadżety są przemyślane i nie są tylko gadżetami, a też spełniają funkcje, które mają, czyli są użyteczne.
Nie będę ściemniał, że tak nie było, no.
I to jest bardzo duży plus dla Hyundai'a, bo naprawdę są marki, które tylko gadżetami epatują, a nic więcej te gadżety y, oprócz gadżeciarstwa nie wnoszą. Eee, podoba mi się układ hybrydowy. Silnik jeden sześć turbo y, połączony z automatyczną skrzynią biegów, starym leniuchem w sumie, można powiedzieć konstrukcyjnie, hydrokinetykiem.
Hydrokinetykiem.
Jest zadziwiająco, jak na współczesne samochody responsywny, to dzięki elektryce i nie wkurza. I
Ale dużo, dużo ludzi zwraca uwagę na to, że płynność zmiany biegów jest gorsza, jest zła, że to jest na poziomie starego auta i tu się nie zgodzę. Kurde, czy czujesz coś nie tak? Ta skrzynia nie jest idealna, ja wiem, ale ona jest poprawna, jest...
znaczy, zacznijmy od tego, inaczej, ta, ta skrzynia biegów pasuje do charakteru samochodu, bo to nie jest e, Hyundai N, który powinien być mega responsywny i czuły, to jest auto do wożenia rodziny i do takich wypadów gdzieś tam za miasto w zupełności się nadaje. Aczkolwiek, tak Michał, ta skrzynia jest wolna i to trzeba powiedzieć wprost.
Tak. Znaczy to, to od początku było widać. Eee, silnik elektryczny maskuje jej niedoskonałości.
Pierwsze uderzenie pójdzie z elektryka i dlatego auto pojedzie.
Mhm.
Nie hamowaliśmy tego egzemplarza z dwóch powodów. Po pierwsze, na początku był za świeży, żeby go kręcić aż tak wysoko, a po drugie, kiedy wystąpił check engine, Pojedziemy do serwisu i Michał załatwi, co ma załatwić. Jak będzie zrobione, do, dopiero jedziemy na hamownię, bo po pierwsze ten błąd może skutkować e, osłabieniem mocy. E, punkt numer dwa, współczesne samochody zanalizują sobie to, że są przypięte na stanowisku badawczym, a nie chcę sytuacji, że ktoś później zarzuci, że auto było nadmiernie eksploatowane, do czerwonego i tak dalej. Niech zrobią, shamujemy. Niemniej w odczuciu idiotyczne rozłożenie mocy, ale to jest, myślę, kwestia ekologiczna, czyli do pięciu tysięcy jedzie z momentu do czterech.
Do czterech. Do czterech.
A później się robi wielkie eee i generalnie mógłby dalej zmienić bieg, bo bez sensu go wysoko ciągnąć.
Bo czuć, że ten silnik ma jeszcze zapas sobie, a go nie wykorzystuje.
No, myślę, że to jest zdławiona sto osiemdziesiąt, jeżeli by tak liczyć matematycznie, chociaż no tak, tylko że to jest e, zdławiona, bo ona, podejrzewam, że mechanicznie mogłaby wygenerować jakieś dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia bez problemu.
Nie, no to jest sto osiemdziesiąt.
Plus jeszcze elektryk, więc tu by było całkiem fajna moc. Na dzień dzisiejszy jest bardzo zadowalająca, ale nie porywa.
No doprowadza do tego, że czasem przepinasz ręcznie bieg, bo on już się kręci bez sensu i z tego momentu pojedzie fajniej.
No to co? Widzicie, takie dziwne pierwsze wrażenie z samochodem kolegi. No głupio, nie? Tak mówić, że jest do bani i bym w życiu nie kupił. Ech, ale <laughs> nie, nie jest tak źle. Nie jest tak źle, Michał, wiesz doskonale, że...
Nie jest idealnym autem, bo nie jest i to, to, to trzeba powiedzieć jasno, ale...
No nie. W zalewie dzisiejszej tandety jest bardzo ciekawym. Bardzo ciekawą opcją, którą myślę, że każdy z Was powinien chociażby przetestować, sprawdzić. I na miłość boską ja Was błagam, jeżeli teraz chcecie kupić nowy samochód, bierzcie na jazdy próbne i bierzcie przynajmniej na kilka godzin, bo przez pół godziny czy piętnaście minut z człowiekiem z salonu obok, jak zrobicie tam przejażdżkę szybką, nie wyłapiecie. Naprawdę pewne rzeczy, pewne błędy konstrukcyjne, pewne idiotyczne rozwiązania wychodzą dopiero po czasie.
Ale to pięknie widać, zobacz inną rzecz. Przed jazdą testową oglądałem kilka testów kolegów e, twoich z YouTube'a i skarżyli się bardzo na kokpit, który zaha- może zahaczyć o kolano. Zobacz, czy ty masz problem?
Mhm. No da, nie, ja...
I, ale widziałem, że ludzie niektórzy faktycznie dotykali. Do każdego auta trzeba się przymierzyć. Ja tego problemu nie mam.
Ja też nie mam i absolutnie nie wiem, bym musiał mieć dwa metry wzrostu, żeby rzeczywiście mieć z tym problem. Natomiast rozumiem, niektórzy są tak wysocy i rzeczywiście będzie to dla nich kłopotliwe. Trzymajcie się ciepło, dziękujemy, że byliście z nami. My dojeżdżamy do firmy kręcić śrubkami, a ja na rolkach. Naprawdę ciekawa, ciekawa opcja. A ja Wam powiem, że i tak wybrałem Kugę, o której na pewno zrobię później materiał. Trzymajcie się ciepło, cześć!